Kojarzycie to miejsce? Tak! To jest troll na Doknesie, który zrobiliśmy kilka dni temu. Jeśli go nie widzieliście, macie w prawym górnym rogu ekranu, ale to później obczajcie, ponieważ na początku. Siemandero, ziomeczki, jestem Żelazny, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny X D, a dzisiaj jestem wraz z Doknesem. Cześć, Doknes?
Cześć.
Który jeszcze nie wie, że zrobiłem na nim trolla w sumie, bo go nie było od kilku dni na Ferajnie.
Znaczy, wie, wiem, że zrobiłeś trolla, ale go nie widziałem.
Okej, także możesz bić zaraz na serwer. Ja ci go pokażę.
W tym momencie.
Wiesz co, nie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj. Wbijesz, jak dostanę łapkę w górę, bo póki nie ma łapki w górę, to nawet nie ma sensu, żebyś wbijał.
A, a nie, to...
Myślę, że już... No?
Nie, nie wbijam, stary.
Nie wbijasz? Nie, już zostawili chyba, czekaj.
Nie, nie, stary, nie, nie zostawili, stary.
Zostawili! Zostawili, stary, było już.
Oni, wiesz, oni zawsze robią tak, stary, nie.
Zostawili, wbijaj, no!
Bo ty mówisz, zostawcie łapkę w górę i oni sobie siedzą przed ekranem i stary myślą, no, to ktoś pewnie zostawił w tym momencie, nie? Ale ta osoba, stary, jednak nie zostawiła.
Ty, widzę cię! Zostawiam teraz, bo Doknes musi wbić.
I to przez, tak, przez takie osoby, stary, tak przedłużamy te początki.
No i kurde bele, no.
Te, które sobie siedzą i myślą, no ktoś inny zostawi. Zostaw łapkę w górę, bo strzelam.
To Doknes już jest, nie strzelaj, proszę.
Dobra, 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 już wchodzić teraz?
Dobra, wchodź szybko! Tak, dawaj, szybko! Wow, jest Doknes! O nie, w tym miejscu idealnie. <laughs> Czy nie masz, czemu masz skin? Co ty masz za skina, Doknes, za dziadka?
E,
To jest twoja wioska, Doknes. Tak, to jest twoja wioska. Która się zmieniła, wiesz?
znaczy dzisiaj jestem ogólnie bezdomny.
Zbysiu się nazywam.
To jest twój dom, znaczy, nie jest twój dom, bo jesteś bezdomny, to był twój dom. I powiem ci, że wraz z widzami stwierdziliśmy, że bardzo lubisz różowy, więc pomyśleliśmy sobie, że zamienimy twoją wioskę na, na różowy kolor. Co, co ty na to? Pasuje ci to? Nie, no w środku nie ma, tylko od zewnątrz. Di dwa, dealer chciałem powiedzieć, przepraszam. Doknes, patrz, tu masz drogę, tu masz drzewko, masz wszystko na różowo, tak jak lubisz, więc...
Ta, a ten dach?
Ten dach? A dach jest... Jaki jest dach? Czekaj, czekaj, co, co tam się stało z dachem? O nie, bo dach też jest różowy, faktycznie! Niedokończony, bo mi, zabra bo mi zabrakło wełny, ale...
A te szkło?
Szkło to jest akurat tematycznie jest ładnie. No zobacz, jak ładnie tutaj pasuje, no. Jest różowy.
A te, a te klocki?
Doknes, ale to jest ładne, nie lubisz różowego? Przecież zawsze mówiłeś mi, że... Jakiego koloru był kantorek? Poczekaj.
Od kiedy tu stoi drzewo?
Stary, no posadziłem ostatnio drzewo z waty cukrowej. Seryjnie, no patrz, możesz to zjeść. Ja ci mogę dać, czekaj, możesz zjeść trochę waty cukrowej. Lubisz watę cukrową? Masz. Ej, Doknes, nie uciekaj. Ej, Doknes, masz watę, kurde, zjedz sobie. Dobra, ale ogólnie, Doknes, kurde bele, powiedz mi tak, bo ty to już dwa tygodnie temu miałeś prowadzić widzów do tej wioski. Gdzie są ci widzowie w tej wiosce? Jest tutaj domek żaby, jest domek Czuksa jeszcze nieskończony, a gdzie są widzowie? Zrobiłem ci nawet drogę specjalnie, ale nie ma widzów.
No już chyba nie będzie.
Już nie będzie. Dlaczego ma nie być Doknes?
No bo gdzie ja mam ich prowadzić? Ja już nie chcę tu mieszkać.
Doknes, ja to naprawię. Jakby, przepraszam.
Ale ja tu, ja tu już nie chcę, stary, mieszkać.
Dobra, stary, posłuchaj.
Bo tu jest brzydko, to było ładne, miałem ładny dom.
Ja to wytnę, ja ci to naprawię. Jakby możesz teraz udać, że, że, że jesteś bardziej tak potekst... Nie wiem, kurde, ja, ja to naprawię po odcinku, dobra? Ale weź teraz jakby tak poudawaj jeszcze, że...
No ale...
No jest różowa droga, lubisz różowy Doknes, patrz, no masz kwiatki wszędzie, masz tutaj, nie wiem, dużo drzewek różnych, różowych z waty cukrowej, masz nawet różowe łóżko dla ciebie specjalnie, no możesz sobie poleżeć.
Nie, żelazny, to, to, to twoje łóżko. Ja ci tak tylko przypominam.
No to, to jest moje łóżko, to, to jest prawda, w sumie to jest moje łóżko, ale nadal uważam, że ta kraina jest piękna, no zobacz, stań sobie w tym miejscu, okej? Doknes, patrz, tutaj dokładnie w tym miejscu sobie stań. I zobacz, jak tu jest pięknie. Nie wiem w ogóle, czemu żaba się tu wprowadzi, kiedy żaba to się wprowadził, on też jest oficjalnym mieszkańcem.
Ja też muszę się tutaj gdzieś prowadzić, stary.
No pozwoliłem mu, bo mnie wkurzał i stwierdziłem, że lepiej, żeby wie, żeby był na moich zasadach, niż żeby odwalał, nie?
Ej, ale on ma ity, stary! Ostrość pięć, niezniszczalność trzy, zaklęty ogień.
A, cze-, a czemu jemu nie zrobiłeś trolla, tylko mi?
Ale...
Czemu on ma różowe łóżko?
Ty jesteś naprawdę smutny? Ej, ale doknes jest serio smutny, o co chodzi?
Jest mi smutno, ale tak sobie w sumie myślę o tym, co mówisz i sobie myślę, że no racja, no bo w sumie zawsze jak robisz trolla, to ty sprzątasz.
<laughs> Dzięki, dzięki.
I w sumie nawet teraz mi się chyba smutniej zrobiło, jakby, wiesz, że z twoje, jak tak się patrzę, nie?
Bo muszę sprzątać.
W sensie, wie, widzisz, jakby, jak wygląda sytu-, sytuacja, żelazny.
I masz w głowie, ile ja godzin będę musiał to sprzątać. Dzięki. Dzięki, że o mnie dbasz, Doknes, ale powiem ci tyle, ja ci dam jeszcze większe szczęście niż ta wioska. Posłuchaj, zgadzam się być twoim sąsiadem. Co ty na to? Fajne masz marchewki, naprawdę.
To miała być ta dobra wiadomość, jeżeli ty takie rzeczy robisz?
Tak, to miała być ta dobra wiadomość. Czy to nie jest moja elytra swoją drogą? Czy ty mi nie ukradniesz przypadkiem kiedyś elytry?
Słuchaj, nie, bo ty mówisz, że, że ja się mam cieszyć, że się tu wprowadzasz, ale jak ty takie rzeczy robisz, to ja nie wiem, czy jakby wiesz, to na pewno dobra wiadomość.
Nie chcesz mnie tutaj. Czyli nie chcesz mnie tutaj w tym miejscu, w tej wiosce, tak? Wcześniej prosiłeś, wcześniej zapraszałeś mnie tutaj przez tyle lat, prosiłeś, żebym pomagał ci budować, a teraz...
Wiesz co, nie, bo nie, słuchaj, bo sprawa wyg-, nie, bo sprawa wygląda w ten sposób, że nie wiedziałem, stary, że masz zbocze-, zboczenie na punkcie różowego do, do stopnia, że nie tylko śpisz różowym w łóżku, ale też wszystko robisz na różowo jakby.
Teraz mnie wyganiasz. A czy masz problem do mojego różowego łóżka, przepraszam bardzo? Ja rozumiem bardzo, ja, ja rozumiem wszystko, ale tu ty mieszkałeś w różowym kantorku, wiesz?
Ale nie wiem, wiesz co? Żelazny, słuchaj.
Słucham.
Czekaj, nie widzisz, że jem?
Przepraszam, czekaj, to ja też może zjem. O, patrz jaki. Ja mam mięso, jesteś wega weganem, mogę ci dać złote jabłko. <gasps> Patrz, mam złote jabłko! Masz, dla ciebie specjalnie. To jest prezencik w zamian za to, że, że jesteś na mnie zły. Jesteśmy przyjaciółmi, pamiętasz Doknes jeszcze? Przyjaciółmi jesteśmy.
No słuchaj, jeżeli chcesz się wprowadzić do tego miasta, to musisz jakieś twarde postanowienia mi napisać najpierw, co, co, co to w ogóle...
Przyja przyjaciółmi.
Wiesz co, jakby do tej pory chciałem cię wpuścić tak, bo właśnie myślałem, że jesteśmy kumplami, ale teraz jeżeli...
Doknes, jesteśmy, jesteśmy przyjaciółmi, no!
Ale jeżeli, ale jeżeli teraz chcesz się wprowadzić, to musisz jakby mi napisać, wiesz, zostawić mi pod drzwiami domu jakiś list, w którym napiszesz wszystkie swoje postanowienia, co w tym mieście jakby rozwiniesz, co tutaj...
Ale to nie znaczy, że jesteśmy już przyjaciółmi, przecież byliśmy przez tyle miesięcy, Doknes. Byliśmy najlepsi.
Nie no, może, możemy, możemy być, nie? Tylko to zależy, bo ja się będę przyjaźnił z moimi rodakami z wioski.
Chociaż ja nie wiem, czy ja się chcę z Menelem przyjaźnić, który tutaj wbił na serwer. Dobra, nieważne.
Rodacy najważniejsi będą. Znaczy, no, nie, no,
Nie, nie masz tu żadnych rodaków póki co. Jest tu żaba i Czuks. Czy to są twoi rodacy?
no nie, no w sumie jednego i drugiego nie lubię, no. Ale jeden lepiej, żeby tu był i był na moich zasadach, a drugi, nie wiem, przyczłapał się.
Drugi mieszka w pi- pięciu miejscach. Dobra, posłuchaj, patrz, ja proponuję spisać jakiś... Ja, co, co, co ode mnie oczekujesz, powiedz mi?
Nie, tym drugim był Czuks. Nie, tym drugim był Czuks.
A ten drugi był Czuks. <laughs> A, okej.
Myślisz, że to ja go tu chciałem w ten, to on się wprosił.
No, dobra, po, posłuchaj, ja naprawdę chciałbym tutaj mieszkać ostatecznie. Wiem, że wcześniej nie chciałem, ale stwierdziłem, że to jest fajne miejsce. Co muszę zrobić, żebyś mi wybaczył, Doknes? Ja mogę ci...
No to, nie, no to co ci, to nie, no nie, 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 ja, ja nie chcę, nie, ja, ja nie, ja nie chcę zboczuchu.
Ja, ja mogę cię kłaniać, mogę ci... Mogę ci moje łóżko odstąpić, masz, patrz.
Nie, ja,
Zamienię ci łóżko, ej patrz! Zabiorę twoje niebieskie i dam ci to różowe, dobra?
ale, ale nie, nie, bo ja To co mówię, jakiś musisz stary biznesplan rozpisać na to w ogóle, cze- czemu się opłaca ciebie przenieść do miasta.
To patrz, zrobię ci w ramach biznesplanu podjazdy na drodze, bo nie masz podjazdu na drodze. Teraz już masz.
Ale to nie, nie rób tak brzydko, nie, bo, nie, bo to wygląda jak różowa pantera, co ty?
O wiele wygodniej się wchodzi, stary. Różowa pan... Te... Okej, okej. To posłuchaj, mam plan, żebyś, żebyś mi wybaczył do...
Chcesz mnie zabić, czy co tym mieczem? Bo nie wiem, czemu go wyciągnąłeś, masz jakiś problem?
Też, tu, tu jest tylko ostrość, no nie ostrość trzy w sumie i dobry mieczyk. To wyciągnę łopatę, będzie bezpiecznie, posłuchaj. To jest ta sama łopata, którą dokopałem, więc tak wiesz, więzy krwi. Ja wybuduję tu ładny domek, żebyś miał ładny widok z okna. Co ty na to?
Nie, stary, tu chodzi o to, co, co mamy przekonać do tego, że fajnie, żebyś był w tym mieście. Twój domek? Myślisz, że mamy co, zbyt dużo powierzchni tutaj?
Ale myślisz, że ja tutaj muszę mieszkać?
Tutaj widzów się...
No dobra, chcę tu mieszkać, to, to dobra.
No widzów, jeśli w ogóle widzowie wprowadzą, ale jak się nie wprowadzą, to je, je, jeszcze dwu...
A czemu ja się nie wprowadzić? Czekaj, czekaj, o czym ty gadasz?
No widzach, że, ra, że raczej się nie wprowadzą, bo robiłem rekrutację na Ferajnę, ale nie, nie, nie wprowadzą się chyba jednak.
Dlaczego?
No bo powiedziałem, że dobiłem dwadzieścia tysięcy łapek w górę pod filmem, a dobili osiemnaście, no i co? No i no to nie wbili, no to nie wbili. Powiedziałem, że jak będzie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, już czekam od półtorej tygodnia, aż dobiłem, ale chyba już nie dobiłem, więc jednak chyba nic z widzów na Ferajnie.
Stary, ile jest tych łapek w górę tam teraz?
osiemnaście tysięcy trzysta.
osiemnaście tysięcy trzysta łapek, brakuje tylko tysiąc siedemset łapek, żeby doszli widzowie na ferajnę?
No i właśnie, słuchaj, to, to jest to, co mówiłem na, to jest, to jest to, co mówiłem tobie na początku, nie?
Ty sobie żartujesz.
Czyli to są te osoby, które nie stawiają lajka, a potem się okazuje, że nawet nie mogą robić na serwa, bo nie stawili łapki w górę.
Powiem ci, Doknes, ja, ja wiem, że mówiłem na ciebie różne rzeczy, ale ty masz łeb na karku i proponuję teraz, żebyś ten łeb postawił na łóżku, bo jest noc, a ja nie lubię nocy. Mogę spać w twoim łóżku? Czy to będzie dziwne? Zabrałeś moje różowe łóżko, nie wiem, czy wiesz. Czy ty idziesz do mnie spać? O nie, to jest więź przyjaźni, ja ci mówię, posłuchaj.
Idę.
A, aha. Czemu zniszczyć? Ej, Doknes, to miało być takie więzy, że my się już, wiesz, pogodziliśmy, ale wybaczasz mi tego trolla, tak?
Słuchaj, to zależy. Ja nie wybaczam nikomu, kto nie doszedł do mojej wioski.
No dobra, ja dojdę do tej wioski, spoko, ale co ja mam zrobić, bo ty przed chwilą nie chciałeś w tej wiosce. Stary, patrz, mogę zapisać kodeks, zobacz, zbuduję ładny domek, punkt pierwszy, posprzątam, yy, naprawię domek Czuksa.
Nie, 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 nie zrozumieliśmy się. Ja powiedziałem, ja powiedziałem, że masz napisać postanowienia, co ja, stary, co, co, nie, co wy, tutaj chodzi tylko i wyłącznie o biznes.
Noworoczne. Dobra, czekaj, czekaj, napiszę je, a ty potem powiesz, czy będą okej. Yy, zobacz, czy coś takiego może być?
Słuchaj.
Takie postanowienia są gites?
Słuchaj, tu chodzi o biznes. Masz napisać postanowienia odnośnie tego, co wybudujesz dla wioski.
Nie...
Tylko w sumie tu się możesz przydać jakby, bo no, jeszcze żaden mieszkaniec tak nie odwalił, żeby wszystko było różowe.
Ale to nie wystarczy, że schudnę i zacznę biegać?
No nie, stary, M W K próbował, nie da się.
Dobra, czyli ty mi każesz coś zbudować po raz kolejny. Okej, to ja proponuję.
Nie, ja ci...
Nie, no nie każesz, okej, okej, ja proponuję coś zbudować.
Nie, ty masz...
No dobra, dobra, niech będzie.
Jeżeli chcesz łączyć do wioski, to musisz napisać, wiesz, żebyśmy przeanalizowali w ogóle, czy, czy w ogóle chcemy cię w tej wiosce. No bo co, masz się wprowadzić tylko, żeby zająć miejsce?
To ja proponuję, bo jakby widzę, że w tej wiosce brakuje, wiesz czego? Wiesz czego brakuje w tej wiosce?
No właśnie, odnośnie twojego beka. Brakuje świeżego powietrza. Może zbuduję park. O, patrz, <laughs> co na to.
Nie mamy miejsca na park.
To budkę z kebabem zbuduję.
Nie, inwestycje nas nie obchodzą.
Tam.
Inwestycje będą robili widzowie, ile dołączą. Jak nie, to będzie inwestycje robił Angular i Nazes.
Co ty chcesz? No nie umiem wymyślać, nie jestem kreatywny, gościu.
No nie wiem, stary, mówię ci, wymyśl sobie, co byś chciał zbudować dla wioski, jakaś lista postanowień, no i po prostu przynieś, nie? I się wtedy dogadamy.
No to... Okej, czyli mogę ci przynieść... Poczekaj, babcia przyszła. Babciu, zaraz, okej? Nagrywam, zaraz. Dobra? Dobra, słuchaj, Doknes, ja przygotuję ci na jutro albo pojutrze listę rzeczy, albo jednej rzeczy, bo nie chce mi się więcej. Może wyremontuję do... domek Czuksa.
Nie, słuchaj.
Stary, to jest naprawdę dobra, <laughs> dobra sprawa.
Nie, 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 weź go zostaw, nie może mieć ładniejszego domku niż ja.
To posłuchaj, to ja to przygotuję, dam ci znać jutro, ty to zaakceptujesz albo nie. Nie zaakceptujesz na sto procent, jakby ja już tak wiem.
No więc ja ci mówię, no, że lepiej, lepiej sobie przemyśl, stary, musisz się rozejrzeć. Co, co byś tu widział? Czego tu brakuje? To wie.
Yy, budki z kebabem, no mówię ci.
Może, może połączeń kolejowych.
Ej, no zobacz, starałem się, patrz jakie są już prawie zrobione, stary. Jest już wszystko pięknie, tylko nie są do końca po prostu. Nie, nie jest do końca, serio, jeszcze nie jest skończone, jest jeszcze in progress, ale jest już... Dobra, nie, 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 dobra, nie, nieważne, wiecie co? To jest po prostu żyj sobie w swoim świecie. Ja ci przyniosę jutro listę, połączenia kolejowe to jest dobry pomysł, może je skończę. I mi powiesz, czy mogę, czy mi wybaczysz w końcu, bo byłoby bardzo miło.
Nie, ja ci powiedziałem, że ja po prostu lubię tylko osoby, które mieszkają w mojej wiosce.
A ja zamieszkam w twojej wiosce, to jest cel!
No stary, to, to, to zobaczymy, czy zamieszasz, zobaczymy, czy się nadasz.
Posłuchajcie, ludziska. Ja się nadam do tego. Doknes też wie w głębi serca. Czemu jesteś nadal żulem? Stary, zmień się w Doknesa. Chociaż nie, żul i Doknes w sumie to samo. Dobra, nieważne, także wiecie co? Dzięki za oglądanie.
Wiesz dlaczego? Bo na moim odci- na moim kanale dzisiaj był żultroll.
Żultroll był? Czekaj.
Na widzu, tak.
<laughs> Żultroll na widzu. Ja, ja muszę to zaraz zobaczyć.
Wbijajcie do mnie na kanał, polecam bardzo serdecznie.
Dobra, wiesz, to jest możliwość, że jeszcze tego odcinka u ciebie nie ma, ale będzie zaraz. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie na Instagrama, dobijamy do dziesięciu tysięcy. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Doknes już obserwuje, także wy bądźcie jak Doknes, też, też obserwujcie. Pa, pa, do jutra, <laughs> cześć! A teraz przed sobą macie dwa filmy. Ten po prawej to ostatni odcinek z Ferajny, a ten po lewej to troll na widzu. Znaczy nie na widzu, na dealerze w sumie, także wbijcie na ten troll koniecznie. Był na Ferajnie, jeśli go nie widzieliście, był przeepicki. I tyle. Pa, pa!